Krety. Dlaczego kopią tunele i dlaczego robią kretowiska? Krety kopią tunele pod ziemią, ponieważ właśnie te korytarze, te tunele służą im do łapania pożywienia, głównie dżdżownic, ale też larw owadów, drobnych kręgowców. Więc są to po prostu takie pułapki na to, co zjadają krety. A ponieważ krety muszą jeść bardzo dużo, nawet połowę swojej wagi dziennie, to sieć tych korytarzy jest bardzo długa. Łączna długość tych korytarzy ma długość do około dwustu metrów, chociaż niekiedy spotykano nawet takie o długości jednego kilometra. Oczywiście mowa tutaj o zsumowanej długości tych tuneli korytarzy. A ponieważ krety jakoś muszą sobie radzić z ziemią usuwaną z tych korytarzy, dlatego wypychają ją na zewnątrz. I właśnie w ten sposób powstają kopce czy też kretowiny. Często taki kopiec może mieć nawet kilkadziesiąt centymetrów wysokości. Wszystko zależy od gleby, w jakiej kret aktualnie kopie tunele. Krety są najbardziej aktywne wcześnie rano, to dlatego kiedy rano wstajemy i wychodzimy na przykład spojrzeć na nasz wspaniały trawnik, to właśnie rano możemy zobaczyć nową kretowinę, którą zrobił nam nasz mieszkaniec naszego podwórka. Krety potrafią kopać korytarze w sposób bardzo szybki, nawet do piętnastu metrów dziennie, a już istniejące korytarze są patrolowane, sprawdzane co kilka godzin. Czy czasem nie ma w nich złapanego pożywienia? Tak jak powiedziałem, krety jedzą dużo, dlatego tego pożywienia potrzebują naprawdę sporo. Krety są świetnie przystosowane do tego życia w tych podziemnych korytarzach, zaczynając od budowy ich łap, które są zbudowane tak, żeby w bardzo skuteczny sposób kopać tunele, poprzez to, że mają specjalnie osłonięte uszy, odpowiedni kształt ciała, sierść, która jest bardzo gładka i pozwala lepiej się przesuwać pod ziemią, mocno zredukowane oczy, żeby im nie przeszkadzały. To właśnie dlatego kret tak sprawnie sobie radzi pod ziemią, a niestety na powierzchni idzie mu bardzo źle. Oczywiście niestety przy kopaniu tuneli, przy robieniu kretowisk mogą niszczyć korzenie niektórych roślin, ale oczywiście robią to przypadkowo, niespecjalnie. Chociaż nie wszystkich to oczywiście pociesza. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.